Cześć! Dzisiaj wspólnie zbudujemy sobie taki przewodnik, który pomoże nam zrozumieć, czego tak naprawdę potrzebują nasi psi przyjaciele, żeby wieść po prostu szczęśliwe i spełnione życie. No właśnie. To jest pytanie, które chyba każdy opiekun psa sobie zadaje. A odpowiedź, jak się okazuje, jest o wiele bardziej złożona i fascynująca, niż mogłoby się wydawać. To nie tylko pełna miska i codzienny spacer. Żeby to wszystko zrozumieć, musimy zacząć od czegoś, no, trochę nieoczywistego. Nie od psów, a od nas samych. A konkretnie od pewnego bardzo znanego modelu psychologicznego. Pewnie większość z nas słyszała o piramidzie potrzeb Masłowa. To taki fundament, który pomaga zrozumieć, co motywuje ludzi do działania. Ale jest tu pewna ciekawostka, bo ta teoria na początku wcale nie była piramidą. Ten ikoniczny kształt, który wszyscy znamy, no spopularyzowano go dużo, dużo później. I to był strzał w dziesiątkę, bo dzięki temu stała się o wiele bardziej zrozumiała i uniwersalna. Dobra, to teraz do rzeczy. Behawiorysty zwierząt wzięli ten ludzki model i, co tu dużo mówić, genialnie go zaadaptowali. Stworzyli mapę, która pokazuje specyficzne potrzeby właśnie naszych psów. I tak oto powstała pięciopoziomowa piramida. Taka nasza mapa do psiego szczęścia. Zbudujemy ją sobie krok po kroku, od samego dołu, od tego, co absolutnie najważniejsze. Zaczynamy od fundamentu. Pierwsze dwa poziomy to absolutna podstawa, bez której cała reszta po prostu nie istnieje. Wiadomo, to są te najbardziej oczywiste rzeczy, takie filary przetrwania. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Zobaczcie, nie chodzi o byle jaką karmę, ale o taką, która naprawdę daje psu energię. I nie tylko o to, żeby miał dach nad głową, ale żeby było mu po prostu ciepło i komfortowo. Bo pies, któremu jest za zimno albo za gorąco, no cóż, nie będzie myślał o niczym innym. I tu dochodzimy do czegoś niezwykle ważnego, do bezpieczeństwa emocjonalnego. Bo dom bez krzyków, bez nerwowej atmosfery to jest podstawa. Pies, który żyje w ciągłym stresie, nigdy nie zbuduje pełnego zaufania. A ta przewidywalność, ta pewność, że opiekun jest i będzie, to daje mu poczucie stabilności. Bez tego ani rusz dalej, w górę piramidy.
No to co, idziemy wyżej? Wspinamy się teraz prosto do serca, do emocjonalnego centrum psiego świata.
Psy to zwierzęta stadne, to wiemy. Dlatego to poczucie, że należą do naszego stada, naszej rodziny, jest dla nich absolutnie kluczowe. Wspólne zabawy, bliskość to nie jest jakiś tam miły dodatek. To jest to, co buduje ich emocjonalną siłę i, co ważne, pomaga zapobiegać lękowi separacyjnemu, kiedy pies zostaje sam w domu.
I teraz czwarty poziom, coś, o czym często zapominamy. Każda rasa psa została stworzona w jakimś celu. I uszanowanie tego jest dla psiej psychiki, no, po prostu kluczowe.
Weźmy takiego bigla. To pies stworzony do tropienia. Jeśli na spacerach nie będzie mógł porządnie powęszyć, to co się stanie? Będzie sfrustrowany i znudzony. Ale wystarczy dać mu jakąś pracę, chociażby proste zabawy węchowe w domu, a on od razu poczuje, że realizuje swoje powołanie. To daje mu ogromną satysfakcję.
I jesteśmy na szczycie! W miejscu, gdzie codzienne życie psa staje się naprawdę ciekawe i pełne sensu.
To już jest taka wisienka na torcie. Tu nie chodzi tylko o przetrwanie, ale o prawdziwy rozwój. Interaktywne zabawki, nauka nowych sztuczek to jest dla psiego mózgu tym, czym dla nas jest dobra książka albo krzyżówka. Daje psu poczucie sprawczości i pewności siebie, a to z kolei przekłada się na jego spokój i równowagę na co dzień. Bo to proste, kiedy pies ma jakieś wyzwania, kiedy jego umysł jest zajęty czymś fajnym, konstruktywnym, to te wszystkie problematyczne zachowania często po prostu znikają.
No dobrze, a co to wszystko tak naprawdę oznacza dla nas, dla ludzi na drugim końcu tej smyczy?
Ta piramida to coś więcej niż tylko teoria. To jest naprawdę praktyczne narzędzie. Kiedy spojrzymy na te pięć poziomów, łatwiej nam zrozumieć, dlaczego nasz pies zachowuje się tak, a nie inaczej i co możemy zrobić, żeby jego życie było po prostu lepsze.
Bo w gruncie rzeczy bycie odpowiedzialnym opiekunem to nie jest tylko przywilej. To jest zobowiązanie. Zobowiązanie do tego, żeby próbować rozumieć, żeby mieć empatię i żeby się angażować. Żeby patrzeć na nasze psy jak na złożone istoty, które, no dokładnie tak jak my, chcą mieć życie pełne sensu.
Więc może warto się na chwilę zatrzymać i pomyśleć o tej piramidzie, w których obszarach pies w naszym domu kwitnie, a gdzie, gdzie może jest jeszcze pole do tego, żeby zbudować jeszcze mocniejszą, jeszcze głębszą więź.